Chyba nie czuję prawie tego.
Ej, a wiecie, że jest ten komiks, w którym Batman skręca kark Jokerowi?
Bo, no, bo ten.
A jest komiks, w którym Batman skręca ten kom, kra, kark tobie?
Krak.
Tak,
Skręca ci
Tak, twój
Jokerowi.
krak, skręca ci krak w wolnym czasie.
kark robi krak.
<laughs> Skręcę ci krak.
Bo Bat tego daje Benadryl, Joker jakiś Supermanowi, także Superman zaczyna napierdalać swoją żonę, ją wypierdala w kosmos, także prawie ją zabija, ta żona jego jest w ciąży, ale się ogarnia w pewnym momencie i ten, nie zabija jednak swojej żony.
Kocham kurwa tą
Prawdziwym kryptonitem
I, i
historię.
Supermana jest Lean.
Batman mówi takie, to ja przesłucham Jokera i bierze Jokera, jedzie z Jokerem w aucie, Joker coś tam mu pierdoli, a Batman mu skręca kark i mówi, nie, nie skrzywdzisz więcej Supermana. I potem zawozi jeszcze Batman go na komisariat i mówi, chciałbym zgłosić przestępstwo i wysiada.
<laughs>
Dosłownie, dosłownie.
Wow.
Zajebiste.
Chciałbym zgłosić przestępstwo.
E,
Zabiłem człowieka.
Ja pierd... Ale to jest kurwa.
Udusiłem Jokera.
Udusiłem żonę.
<laughs> Udusiłem Jokera.
a jeszcze ten, taki dopisek mój, to, fabularny, to, to nie wiem, czy tak było, że on mówi, że ten, że Joker samobójstwo popełnił, a on ma tak głowę wykręconą do tyłu.
<laughs> O kurwa!
Oni mówią, on ma głowę do tyłu. Oni mówią, on ma głowę do tyłu wykręconą, on, on Batman mówi takie tak. Ale to tylko mój dopisek jest.
No.
Pię- Piękne jak ty kurwa swoimi słowami opowiadasz to.
Ty, a ty Batman, Aroma, tak.